Dziena. Dziena.
Dobry, dzień dobry.
Of work.
Nagrywa? Tak. A co ty do mnie mówisz w ogóle? Barabara. Dobra. O, o! Dobra, świetnie. Zaczynamy. Farma będzie robiona.
The village is looking better and better.
Dosłownie będzie. Dobra, odkrywaj mi to. Ogrodu nie potrzeba. Bawimy się dalej w tę farmę.
Happy days, all thanks to you.
Tak, wiem. Ale trzeba motykę, właśnie. Od razu trzeba motykę wziąć. Gdzie to jest? Jest motyka. Tak ze dwie, żeby były zawsze. Ja dam się, no wyżej, zdecydowanie wyżej. Mm, no, pod, pod tym taksem. Taks nie jest aż tak istotny. Pani Sabisiaku jest, czy pani nie ma? Ja nie wiem, czy pani jest. Dobra, te maczugi jakoś. Wychodek, o, wychodek. Tylko trzeba zbadać pewnie, co? Nie trzeba. Takiego? To on się po prostu odblokował. Zbiornik na wodę nawet zrobili chłopaki. Jak cudownie to brzmi. Buduj mi. Nie, no farmę to jeszcze.
All done in a good day's of work.
Ale wychodek to już tak. Gdzie pana postawimy? Za chatą? Ja często będę tutaj łaził na pewno, więc
The village is looking better and better.
jak już, to ja bym to postawił tutaj. Drzewo nawet tak fajnie się komponuje. Może taki klimacik. Nawet sam bym chciał to zbudować jakoś, a może ktoś inny buduje. Nawet nie wiem. Czy my coś jeszcze możemy nowego zbudować? To mamy. Mamy, to mamy, mamy. Magazyn, farma, namiot mieszkalny. Ile mamy tych namiotów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To jest jak będę... Nie, raz, dwa, cztery. To jest na ośmiu chłopa. Co tam biega? Co to biega? Ja nie wiem kto. Na ośmiu chłopa, a ja mam ilu? Na ośmiu. To już i tak trzeba zbudować. Jak będę chciał następnego, to nie będzie dla niego miejsca. Za bardzo. Dobra, można tu pyknąć. O. Będzie droga później pomiędzy, powiedzmy. Aha! Oj kurczę. Zbierała bomba. Musiałem kichnąć.
What do you think those dots in the sky are?
Złota już trochę mamy w końcu. Świetnie. Nie wiem, skąd te dżdżownice on wziął. No to to wziął ktoś. Nie wiem. A ty, wojak, co ty robisz? Co ty robisz? Powiedz mi. What are you doing here? Ja. dwa tysiące osiemset punktów. No ja jeszcze żadnego chłopa nie wziąłem. O, wychodek, dobrze, świetnie. No i teraz to ja mogę robić z tymi rzeczami niepotrzebnymi, co ja zechcę. Tak, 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 tak. To też niepotrzebne.
Happy days, all thanks to you.
O, jak cudownie. Rzucaj to wszystko tutaj. Nic ma nie zostać. Tak. Wszystko sobie poznika elegancko. Zjemy sobie coś. A, gotowanego mięsa. Może filecik. I znakomita deluxe. Jak tam z tą skórą wygląda sytuacja? Powywanie. Miękka skóra, szukaj. Mógłbym wpisywać, ale... Jest miękka skóra zero. A są cztery tropiciela. No patrz, on nawet nie robi tego. Robi, ale za wolno. No patrz, no nie ma go. Gdzie ten chłop jest? Co on robi? Łowczy. Dwa pieczony grzyb, skrzynia do pułapka. Okej. Da się jakoś zrobić zarządzenie tym, żebyś nie dawał pieczonych grzybów? Da się. A czy mamy zwyczajne grzyby wtedy? A dobra, niech daje. W sumie niech daje. Brak przynęty, złapana, ustawić. No trochę ich mamy w sumie. A i tak słabo z, z tymi skórami. Dobra, za dużo was tutaj łazi. Lyta. Przepraszam. O kurde. No coś się zbugowało, że ja nie widzę ich wskaźników. Z H P. No. Ile ty masz H P? Dobra. Jeden. Nie daj się trafiać tak, rób jakieś dodge na bok. Dobra, minus. Kim ty jesteś?
Wojak. Nawet nie wiem, ile ty masz H P. Bąbelku. A coś się zbugowało, że nie widzę.
I need a meal before I can fight.
Wieżników. Gra może? Oddział brygantów. Nie wiem, o co z tym chodzi nawet. Z brygantami to jeszcze nie walczyłem. To będzie ciekawe dość. Pokaż liczbę obrażeń. No tak. Pokaż ikony nad głowami i paski zdrowia. Tak. Zastosuj. Znów. A ja nadal nie widzę.
I'm ready.
Dlaczego? Tego nie wiem.
I'm ready.
Mi ktoś podpowie, dlaczego tak się dzieje. Weź, dobra, rozpuść. Serwuj. No patrz. To chyba było widać zawsze, nie? Ja tu... No. Ale dobra. Mam nadzieję, że teraz już będzie to działało. Ale to, no ale się zmieniło miejsce ich. O, widzę teraz paski H P. Dobra, czyli działa. Czasami coś się buguje po prostu. Idź zbieraj coś. Co ten drugi robi? On będzie dostawiał rzeczy z tego co widzę.
The village is looking better and better.
Igor. Padł. Mogę już czytać? Nie wiem. Ale chyba nie. Robert. Tam jeszcze jeden. One more. Samuel L. Jackson. <clears throat> A czekaj, czekaj. Daj do skrzyni obozowej tę niepotrzebną książkę, tą jedną trzymamy. Mogę czytać? Za piętnaście minut. Dobra. Zarąbiście. Skrzynia.
Glad it's my
Nie to. To. Na górę. Ktoś w ogóle przynosi z tego obozu coś? Ja nie wiem, jak to zrobić, żeby oni to przynosili. Może to ktoś przynieść? Ja wiem, że tutaj są te rzeczy. Dużo dostępnych pracowników. Priorytety pracy na to pan. Ale jak ja mam tutaj robić to produkowano? No dużo tego tam jest, ale nikt po to nie chodzi. No, po tą cynę. Przechowywanie.
Ruda cyny. No piętnaście czeka na odbiór. Znowu. dziesięć mamy tu. piętnaście to jest to, co ja kazałem zrobić, ale zwiększa to chyba. Mamy jeszcze miedzi, tak? Ruda miedzi. No trzydzieści czeka. Nie wiem, jak to zrobić, żeby oni tam poszli. To by tu jeszcze odkryć.
So far, we're doing great work, don't you think?
Kurnik. Nie mam zboża. Młocarnia, nie mam pszenicy. Nie ma niczego. Niczego nie będzie. Ognisko z wędzarnią. Kurzany czepiec. A zrób to. <clears throat> Póki mamy te skóry, niechaj będzie. Kompostownik. Można postawić kompostownik. Umieść. Palone jedzenie i tak dalej. Koło tego magazynu, bo tam dalej będą te farmy. A to będzie tak fajnie, jak się postawi. Będą z tego korzystać później na tych farmach. Pewnie niebawem będzie zima nawet, tak podejrzewam. Mm, tyle, że co? Mamy jakiegoś chłopa w ogóle do przenoszenia na jedynce? No jest, wojak. A jak mu ustawić, żeby on się tamtym zajął? Nie wiem. No ciekawe. <clears throat> Magazyn do krosno-tkacki. On to dostarcza. To w końcu będzie dostarczał tą miedziuchę stamtąd.
Happy days, all thanks to you.
Robi w ogóle? Weź tu, zarządzaj. Zrób na dwadzieścia pięć. Samo. Tu weź na trzydzieści. Priorytet budowy dwa. Tutaj też jest dwójka, ale weź ustawienia z demarki numer jeden. I będzie G. Mhm.
Szyny, ruda miedzi. Ej, kurczę. Myślę, że to damy na sam dół. To damy wyżej. Tutaj. Tak jest, zbadał mi już. Dobra, zbadajmy coś jeszcze w takim razie. Mamy z czego. Więc trzeba to robić. Znak podróżny. Pewnie, że tak. No nadal nikt tam nie idzie.
All done in a good days of work.
Ja nie wiem, co z tym zrobić.
I feel it's going to be a good day.
Obóz górniczy. Co ja mam z sobą zrobić? Nie da się tutaj wybrać żadnego gościa. Może priorytet ci jakoś zmienić? A ty nie wiem, czy na jedynce nie masz. No masz. Hmm, hmm, hmm. No ciekawe. To jest jako zbieranie zaznaczone. Czy to dobrze pokazuje? Ilu jest ludzi od zbierania? No trzech. Powiedzmy. A mi potrzebny jest dostawczak. W takim razie, czy ja mogę zrobić jakąś misję? Zielone grzyby. Wpadstow. Poczekaj do jutra. Motyka i łopata po jednej do padstow.
With more houses, we could make a small city there, don't you think?
Motyka, łopata. Motyka, łopata. Motyka, łopata. To musi być jak już zrobione, albo jeszcze nie. No oczywiście, że jeszcze nie. No. Czemu? Nie ma miedzi. No nie ma miedziuchy. W takim razie jest wędzone mięso. Gotowane jest. Niedobrze. Ale mamy pięć grzybków. To ja z tym będę szedł.
Hurry up and harvest or it's snow and root stew for us.
Dobra, weźmiemy elitę. Jak on wygląda, wojak, ty? Coś wam się zbugowały twarze.
Following your lead.
Co wy macie? Ty nic. A ty?
You can count on me.
Też nic nie masz, ale ja tobie zbrojkę zmienię. Podoba mi się twoja zbroja.
I'm ready.
Yes, I know you are ready. E, trzymaj. Jeszcze? Zmiany? Chyba nie. Jesteście gotowi, tak? Za mała ilość zasobów. Dobra, to tam powoli się będzie to robiło, widzę.
With more houses, we could make a small city there, don't you think?
Co biegniemy? Padstow. Fajnie, już mieczyk mam. Ten strój w pełni się nie zgadza ze sobą. Ten hełm zmienił. Spodnie bym ulepszył. Ej. Nie wiem, czy kazać wam zbierać to drewno? Na razie nie. Na razie chodźcie. Now, yeah. Przodu. Pyszna kawa. Jest, zrobiona. No i pierwsza ustawka będzie. W tym odcinku chyba. Albo druga? Nie pamiętam. Krótką pamięć miałem, ale dobrą. Oj, oj, oj. Nie można, sześć minut. Pani Sabisiaku jest, czy nie ma? Dobra. Walimy się z chłopami. Aha, miałeś szybszy mieczyk, tak? O, ale mu sieknął. Dobrze. O, jak uniknął. Cudownie. Oh yeah. Dowaliliśmy im. Znakomita deluxe. Bo jak? Chyba jest co chwilę głodny.
Can't fight without food. My stomach's staging a rebellion.
Ja nie wytrzymam, no. Gość jest co chwilę głodny. Trzeba go wymienić na lepszy model. Weź kuźwa, dam ci w zapasie chyba jagód. A ty masz co jeść? Też będziesz zaraz mi płakał.
Following your lead.
Nie masz. Daj tego.
Standing by for your orders?
Tak, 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 tak. Dawaj. Jedz. Tam się biją. Zwierzęta. Dobra, to nie chce mi się. Chociaż? Kura by była chociaż do wioski. Dawaj, dawaj, ciągniemy. Tam łucznik jakiś. A pewnie nie mogę oskurować, jak ktoś zabił, co? Mogę. Oczywiście, że nie. Dwa wilki. Ale strata. A czekaj, a ty co masz? Pokaż.
Are
Duży kawałek wędzonego mięsa. Pasek. No ty nie masz nic ciekawego, tak szczerze. Mogę wziąć na zapas. Sztabka syny zrobiona. Super. Nadal mi się nie podoba to, że oni nawet nie chodzą po tę miedziuchę tam. Ten aby kopie. Ma zbieranie tutaj odpalone. Może to chodzi o to, kto bliżej?
Hey, hey, you.
Hej, hej, ja.
Yes? Is there something you need?
Pieczonego? Tak, mam.
Do you have it? Here's the bait. It's something...
Dziękuję. Czy, co ty mi dałeś? Torba z sekretnymi przynętami. Do łapania pstrąga. Okej.
I don't have too much time. Did you manage to...
Przedmiotów, o które... A co on chciał ode mnie? Ja nawet nie wiem, co on chciał. Chyba to. A ja nie mam wędzonego. Kopać głębiej, chwali pięta, gdzie kurnik, wilcze legowisko, porozmawiaj z nim. Tak. Pieczony grzyb. Jeszcze tamtemu jeszcze damy. Renoma. A to już mi chyba nie wzrośnie na wiosce. Wzrośnie. Pokazuję? Sprawdź u k***a jutro.
Spare a coin and I will pray for you.
Znak podróżny jest. Woda, sztabka brązu. Nie wiem, może i wzrośnie? Zobaczymy. Co to? Aha. A, czekaj, czekaj, do ciebie, tak?
Good news.
Tak, zajmę się tymi wilkami. Wyżeń populację wilków. To tylko tyle? Bandytów w pobliżu Padstow. Leć. A nie, ja ich nie chcę zabijać. Przecież już było w poprzednim odcinku. Nie chcieliśmy ich zabijać, bo mają się respić. Sprawdź u kupca jutro. Czyli kiedy? Złote łuski. Paweł Fishburne. Where are you? Jesteś tym rybakiem, dobra. Czy coś jeszcze można zrobić? Znak podróżny i wróć do Cyrus Sherwin. No dobra, znak podróżny zbudujemy. Może być nawet... Jesteście? Jesteście.
Looking for a bargain? You've come to the right place.
Okej. Ja tu sobie wezmę jakiegoś chłopka nawet słabszego. Ale chociaż żebym miał jedną gwiazdkę.
Change.
To żebracy trzej. To my ich nie chcemy. Oleg, Miłosz. Daleko jesteś tam. Tak, to ja na razie ciebie nie chcę. Weźmy tego. Gdzie jesteś? Blisko. Weźmy Miłosza.
I need a meal before I can fight.
Ops.
Some villages are...
Szukam dobrych ludziów.
You've done well so far, so I'll take you up on that offer.
Ty będziesz niestrudzony, wytrzymały.
But I'll still be keeping an eye on you.
Siła plus cztery, poruszanie minus dziesięć. Krótkowzroczny. Byś był strażnikiem w porządku. Ja cię wezmę. Ale ja bym jeszcze kogoś wziął.
Sorry, I'm too hungry to battle.
Oleg. Juliana. Simon. Igor. Igor i Oleg mi zostają do zobaczenia. Igor i Oleg. Oleg będzie po drodze.
Without food, my strength fails me.
Dobra, jest znowu głodny jest, patrz to no.
Hey, hey, you.
Hej, hej, ja. Czekaj, czekaj, gdzie ten Oleg? Jest Oleg. Pokaż.
Some village, if you've earned the trust of the elder, that's good enough for me.
O kurczę, jakie badania on ma. Potężne.
I'm ready to align with you.
Tragarz. Minus dziesięć. Dodatkowe rzędy ekwipunku. No ty jesteś idealny. Ty będziesz tragarzem. Cudownie. No ja bym chciał zobaczyć jeszcze jakiegoś chłopa. Tego Pactow. Igor. Pokaż mi, Igor. Jesteś przede mną. Pokaż.
It's not often I barely know who you are and you're asking for my help?
Brakuje mi punktów.
Build some trust first.
<laughs> Dwóch punktów mi brakuje z renomy. Tadeusz nieustraszony. E, ale ogólnie jesteś mega słaby. Nomad. Wytrzymałość, głód i poruszanie się. Masz spoko. Ale no słaby jesteś. Ogólnie. Idziemy do Paweł Fishburne. Po drodze. Ile nas jest? Czterech? Czterech. W tym jest głodomor jakiś. Sprawa oczywista. Coś taki będzie. Kończymy tutaj misję. Zobaczymy, ile będzie relacji z tymi chłopami teraz. Gdzie tu jest kamieni? A ja bym to wziął. Przykład. Nie wiem, czy tak kamienie są potrzebne. No teraz, ale kilka możecie zebrać. <clears throat> Dobra, gdzie on jest? Tutaj. Dobra, chodźcie już.
Sun is set, time to head home. Well, well, back already?
Mam to tutaj, tak.
Here.
To coś mi wzrosło? Nie, nic nie wzrosło.
Kurczę, jak oni wyglądają? To jest te hełmy? Mają na głowie? O kurczę, jak się ciemno zrobiło nagle.
Oh, hello. Do
Co możesz mi sprzedać? Nic ciekawego. Już masz misję.
It's not often that I... I don't think there's anything I need right. You? A fisherman? Beware. For starters.
Jasne. Czyli coś tam łowieniem będzie. Tam jest trzech chłopów.
My stomach is growling. If I don't eat something soon,
Tak, ja wiem, że tu jest grumbling. I brzusio. To nie mamy czasu na to, że ty głodny jesteś. Ale ciemnia. Wita. Są tu jakieś krzaki? To jest nawet... Nie, tu nie ma tego. Myślałem, że tu konopia jest, a nie ma. Ja bym tutaj chciał trochę drewna pozbierać. Kto tu jest jeszcze głodny? Ktoś jeszcze? To ten jeden. Jeszcze gdzieś krzewy? Nie widzę. Dawaj tego głodomora. Powolnego. Masz, trzymaj. Ja sam zjem. O!